Każdy raczej patrzy, jak patrzy się na dane, które pochodzą z portu Gdynia, to większość ładunków dzisiaj z portu, jak wychodzi, to wychodzi na obwodnicę zachodnią Trójmiasta, na południe kraju one idą. Jest pani z portu, <laughs>
Tak, witam.
więc potwierdzi to. W związku z tym jakby siłą rzeczy ta droga ma funkcje przede wszystkim związane z tym, że przepustowość dzisiejszej drogi już wojewódzkiej, dawnej szóstki, jest ograniczona. Ograniczona i w związku z tym, że miasto Rumia, miasto Reda się bardzo intensywnie urbanizują, rośnie tam liczba ludności, to po prostu ta droga jest też drogą, która będzie ma przede wszystkim znaczenie w tym tranzycie, ale ludzi, mieszkańców tego całego obszaru. Więc to jest po prostu obsługa tego obszaru. Więc tutaj się proszę nie martwić o to, że tu będą jakiś nie wiadomo jaki hałas towarowy. Oczywiście analizy, które Państwo będą robili w dalszych etapach związane z prognozami ruchu, cały tom będzie poświęcony analizom ruchu i prognozom ruchu, to też Państwu jasno pokaże, jak to się będzie, jak ten ruch będzie wyglądał i obciążenia.
Na terenie.
Jeśli chodzi też o obszar analizy, który jest tutaj analizowany, no to oczywiście nie analizowane jest całe województwo, tylko już na etapie zlecenia było poszukiwanie tego powiązania, które jest tak bardzo potrzebne w tym rejonie, a nie w rejonie od drogi 224 w okolicach Szemuda do Wejherowa, bo tam takich potoków nie ma. Nawet wstępne prognozy nie pokazują takich dużych potoków ruchu. Oczywiście one w sezonie wakacyjnym, ze względu na alternatywy w dojeździe nad morze, będą większe, ale to będą takie sezonowe. A tutaj na tym odcinku południowym tego całego opracowania, czyli gdyńsko-rumsko-reckim, jest przede wszystkim stałe wysokie natężenie ruchu drogowego i ono po prostu będzie tutaj rosło. I to jest istotny problem, który ta droga ma rozwiązać.
Ja mam takie pytanie jeszcze co do tej drogi w kolorze niebieskim przez Dolinę Logistyczną. My jesteśmy na etapie uchwalania nowego studium i takie rozwiązanie jest przyjęte. Czy my możemy spokojnie zatwierdzić takie studium, a 2-3 miesiące później miejscowe plany na ten teren, czy co będzie potem, jeżeli my zrobimy plany, a droga będzie inaczej, bo to nie my będziemy zatwierdzać w końcu przebieg. Czy są jakieś uwarunkowania, od kogo to zależy, bo te plany czy to studium na ten tereny to od lat czekają i nie są w ogóle załatwiane.
Szanowni Państwo, tutaj jest bardzo ważne uwarunkowanie, takie, o czym Pani powiedziała, że na tym odcinku też tym wariantem, który jest preferowany z punktu widzenia koncepcji zagospodarowania Doliny Logistycznej, jest ten wariant niebieski. Jeżeli ten wariant niebieski jest takim wariantem optymalnym, no to dlaczego byśmy mieli ten wariant odrzucać. Tutaj my mówimy o całym połączeniu, które musi w ramach tego studium być zaprojektowane, jeśli chodzi o korytarz. I w związku z tym, jeżeli wszystkie analizy wskażą, że to jest najbardziej optymalne rozwiązanie, to nikt nie będzie teraz podważał tego rozwiązania.
To ile lat będzie to zatwierdzanie, że to ma być ta niebieska?
No to będzie, mówię, w maju, jak będą konsultacje, a my będziemy w czerwcu odbierać to opracowanie od państwa, to wówczas w tym opracowaniu znajdzie się jasne wskazanie, że preferowanym wariantem, natomiast odnosząc się do tego odcinka, jest ten wariant.
Wie pan, preferowany a zatwierdzony to są dwa różne pojęcia.
I on będzie podstawą. No tak, tylko że na dalszy.
Najpierw trzeba preferować, a potem zatwierdzać.
No i dopiero po zatwierdzaniu można robić coś dalej.
Dokładnie tak.
No tak, no ale
No,
Dokładnie tak, tak jak pani pokazała, ten proces projektowy to są kolejne sekwencje zdarzeń i będzie wskazany wariant preferowany, ale to nie oznacza, że tylko dla preferowanego wariantu będzie prowadzone studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe, bo w ramach różnych analiz i różnych zmian mogą się różne uwarunkowania w międzyczasie zmienić, które generalnie spowodują, że być może trzeba będzie coś innego jeszcze wybrać.
teraz trzeba pogadać, no.
Może tak się zdarzyć, w zależności od tego, kiedy te prace nad STEŚ-em zostaną podjęte. Mamy nadzieję, że dość szybko, bo taki też jest cel, żeby to opracowanie szybko powstało, żeby można było uzyskać środki na sporządzenie tego kolejnego etapu ze środków unijnych. W związku z tym
jasne.
myślę, że będziemy coraz bliżej tego, żeby w tych kolejnych sekwencjach potwierdzać ten wariant, który zostanie wskazany jako preferowany na etapie tego studium.
Krótko mówiąc, preferowany wariant, my zatwierdzamy lada miesiąc studium i miejscowe plany mogą być robione na ten teren.
No tak, z naszego punktu widzenia tak. No też zresztą
Jeszcze może
No,
nie mogą już być robione.
tylko dodam.
Dlaczego nie? Zresztą, szanowni Państwo.
Jeszcze zarząd portu musi się zgodzić. Bez nich nic nie zrobimy.
Zarząd portu ma prawo pierwokupu na tym terenie.
To oczywiście.
Co za tym będzie, tam ma powstać nabrzeże
No.
ale dopiero jak będą miejscowe plany, oni chcą kupić.
kolejowe.
Pogonić ich stamtąd, to będzie spokój. Bo tylko szczują i po prostu niepotrzebnie tam denerwują.
Dolina logistyczna, proszę Państwa, nie powstanie, jeżeli nie będzie drogi czerwonej.
Ja mam takie zapytanie.
Także bez drogi czerwonej nie ma doliny logistycznej.
A zarząd portu, jak nie będzie miejscowych planów, nic nie zrobi.
Zarząd Morskiego Portu Gdynia jest cały czas w kontakcie z gminą Kosakowo i są uwzględniane wszystkie warianty i wszystkie możliwości.
Ile lat, proszę panią?
Jeżeli chodzi o ten pomarańczowy odcinek, to znaczy się
Ale nie, nie, ile lat to już załatwiacie? Co chwilę zmienia się prezes.
Port Gdynia od 2020 roku powiększyły się
I to jest niebezpieczeństwo.
Tak.
granice administracyjne Portu Gdynia. I od tego czasu Port Gdynia Wskazuje, że pomarańczowy przebieg jest dla nas jak najmniej korzystny, ze względu właśnie, że przecina ten teren. My wskazujemy właśnie ten niebieski.
Ale to nie o to chodzi. Port Gdynia nie będzie korzystał z prawa pierwokupu, czy w ogóle, zgadzał się, dopóki nie będzie miejscowych planów. Tak powiedziano.
Dlatego teraz bardzo wiele opracowań teraz jest
Adaś, no cicho, tu jest bardzo ważna sprawa.
Jednocześnie wiele, wiele tematów, bo jednocześnie właśnie i Via Maris, i Droga Czerwona, i jednocześnie plany, to wszystko razem powoduje, że możemy coś ustalić fajnego wspólnie. I właśnie my jesteśmy w tym dobrym momencie, że możemy wskazać najlepsze dla nas rozwiązanie. I jeżeli my na przykład tutaj odpowiadając Panu na pytanie, jeżeli chodzi o węzeł zespolony Dolina Logistyczna, wskażemy teraz najlepsze dla nas rozwiązanie, to właśnie Mosty Katowice, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, dostosują się do naszego rozwiązania, więc tym bardziej powinno nam zależeć na tym, żebyśmy wskazali nasze najlepsze rozwiązanie dla naszej gminy.
A jedno pytanie. W jaki sposób będą nabywane te działki? Bo o co chodzi? W pierwszej kolejności będzie zaniżenie ich wartości poprzez budowę gazociągu, tak? Który ma iść, łączyć z miastem Gdynia. Co powoduje, że ceny nieruchomości znacznie spadną w dół.
Przepraszam, odnośnie nabywania nieruchomości.
Bo najpierw będą te grunty zaniżone, tak? Przez gazociąg, który tam powstanie.
Znaczy one nie będą na pewno zaniżone. Ale
No ich wartość spadnie, zanim będą chcieli wykupywać.
Momencik, jeśli Państwo się wypowiedzą odnośnie trybu, że tak powiem, nabywania nieruchomości pod inwestycje.
Skąd mogą to wiedzieć na tym etapie?
No właśnie, bo teraz...
Wypłata odszkodowań za tereny przyjęte pod budowę tej ewentualnej drogi Via Maris będzie następować dopiero po uzyskaniu decyzji ZRID. Jest to decyzja, która jednocześnie zatwierdza projekt budowlany i w jakimś stopniu przejmuje grunty niezbędne do budowy tej drogi.
Jak rozumiem,
Dopiero na tej podstawie jest robiony przez Urząd Wojewódzki, jest robiony operat szacunkowy nieruchomości przez niezależnych wybranych rzeczoznawców i na tej podstawie są wypłacane odszkodowania. Z nimi można się zgodzić bądź nie.
Czyli będzie specustawą, czyli będzie można powiedzieć specustawą, tak?
Jeżeli nie, to procedura się przedłuża o
I później odszkodowanie ewentualnie
Z reguły wszystkie inwestycje drogowe tej klasy i tej kategorii są tak zwaną specustawą procedowane, tak?
Tak. Tylko że zanim to wszystko wejdzie, powstanie rurociąg, który sprawi, że grunty znacznie spadną.
No ale w tym momencie można wystąpić o...
Tak. I za grosze będzie można...
Nie, nie, nie.
Nie, szanowni Państwo, to ja
O odszkodowanie można wystąpić.
Ale będzie gazociąg już.
Szanowni Państwo,
Ale
już zaraz
Ja może wytłumaczę ogólnie, jak to działa w kwestii, że tak powiem, wypłaty odszkodowań. Jaka jest procedura, to znaczy pan tutaj jakby trafnie wytłumaczył, że cała inwestycja będzie realizowana w trybie specustawy ZRID-owskiej i na tej podstawie będą wypłacane odszkodowania. Procedura wypłaty odszkodowań jest taka, że wybiera się dla właściciela nieruchomości, nazwijmy to bardziej korzystny wariant. Jeżeli na chwilę, Przepraszam, jeżeli na chwilę obecną te tereny, ja nie mówię, że wszędzie, ale w większości przynajmniej te, które dotyczą gminy Kosakowo, to są tereny łąk, tereny rolne, to one...
No nie.
To są tereny przemysłowe.
Nie.
Znaczy tam...
Przepraszam, nie, to nie są tereny przemysłowe, to są jeszcze tereny rolne. I teraz, jeżeli to są tereny rolne, a będzie na przykład przejęcie nieruchomości pod inwestycję drogową, to będzie wycenione tak jak pod inwestycję drogową, czyli wyżej niż te tereny, że tak powiem, rolne. Taka jest ogólnie zasada, czyli niezależnie jak to było, a jeżeli to byłyby, stałoby się terenami przemysłowymi, powiedzmy sobie, to będzie wycenione tak jak tereny przemysłowe.
no właśnie,
Czyli biorąc pod uwagę, to jest przy każdej wypłacie odszkodowania jest ten sam wariant, że bierze się dwa tryby, że tak powiem, naliczania tego odszkodowania, albo zgodnie z przeznaczeniem, zgodnie z miejscowym planem, albo z rzeczywistym przeznaczeniem, albo z docelowym przeznaczeniem, zgodnie z trybem wywłaszczenia. I z tych trzech wariantów wybiera się ten najbardziej korzystny dla właściciela nieruchomości. Także tutaj akurat...
A co by było, bo to i tak będzie, jak rozumiem, dolina logistyczna. Czyli na dobrą sprawę nie można od razu tego zrobić jako tereny przemysłowe, bo to chyba będzie bardziej opłacalne dla mieszkańców, jeżeli ewentualnie będą wykupywani.
No plan się robi już 4 lata, no.
Chodzi o to, żeby mieszkańcy z tego tytułu nie byli pokrzywdzeni, tak?
Trzeba
Bo jak ta nitka powstanie, to...
Można? Ja mam jeszcze pytanie do Państwa, bo jakbyśmy wzięli na tą koncepcję, którą Państwo przedstawiacie jeszcze, bo tutaj
O to chodzi.
Przepraszam, ale to ja mogę tylko jedno rzecz, bo ja chciałem tylko odpowiedzieć panu Adamowi odnośnie trasy do Lubiatowa.
Mówiło się o tym Lubiatowie.
To znaczy, chodzi o tą trasę, to znaczy to jest planowana droga krajowa, która ma być od drogi ekspresowej S6. Ona się będzie włączać, tu jest Strzebielinie, tak?
Strzebielinie.
Strzebielinie. Ze Strzebielina ma połączyć z gminą Choczewo, czyli z planowaną elektrownią jądrową. I to jest ta trasa krajowa, która ma tutaj powstać za ileś lat. Natomiast ona raczej... Znaczy, no to się, nie, to się projektowanie.
Są na etapie projektowania.
Natomiast ta trasa raczej nie będzie miała wpływu komunikacyjnego na cały powiat pucki, bo można sobie zobaczyć na mapie, gdzie jest ta trasa, a gdzie jest powiat pucki. Także to raczej...
Myślałem, że finansowanie jedno i dlatego może...
Nie.
Tak, przepraszam, można tą mapę tam tak ładną pokazać? Ja mam takie może nie pytanie, tylko pewną sugestię, ponieważ jest u nas wielu rolników, które posiada grunty na terenie Moście Błota. Można tą mapkę, jeżeli wolno.
Bardziej tamten obszar, proszę.
Czyli koło Redy bliżej?
Tak. O, proszę Państwa.
W lewo.
Tutaj, o, dobrze, już okej. Tutaj nasi rolnicy mają tutaj trochę terenów. Ten teren jest generalnie bardzo mokry i
Jaki mokry? Nie jest mokry.
Nie, ani trochę.
Nie był taki.
Tak samo jak w Redzie.
Tak, właśnie. I ja tutaj widzę jeden problem, ponieważ generalnie cała woda, która tutaj w Redzie pada, w Rumi i tak dalej, ona sobie spływa przez te tereny i odpływa do morza. Jak doskonale wiemy, przy rzece Redzie są dwie przepompownie, które zostały zmodernizowane, ale to niewiele dało, bo woda stoi. Natomiast ja się obawiam takiej rzeczy, że jeżeli, bo tutaj padło pytanie o budowę na słupach, bardzo fajne pytanie, jak tutaj, że tak powiem, droga utwardzi pewne spore obszary, będzie odwodniona, prawda, to znacznie się zmniejszy obszar, który tą wodę chłonie i problemy z wodą jeszcze się powiększą. No, mówi się, że Polska pustynnieje, okej, centralna Polska faktycznie, ale my doskonale wiemy, że mamy często wiatry północne czy zachodnie, które na nasz obszar nanoszą jednak deszcze, prawda?
Jak wszyscy mówią, jesteśmy doliną.
Więc ja tutaj mam wniosek do Państwa projektantów, ja nie wiem, skąd Państwo przyjechali do nas, czy są lokalni?
Z Gdańska.
Znaczy, tu jest przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego, Państwo projektanci są tutaj.
No ja rozumiem, bo z Warszawy, no to mogą Państwo nie wiedzieć, bo na przykład z tego co wiem, to w lasach warszawskich tej jesieni nie było prawie w ogóle grzybów, prawda? A u nas było zatrzęsienie, ponieważ u nas jest trochę, na szczęście dla rolników czasami, a czasami nie na szczęście, bardziej mokro. Ja zwracam uwagę, że problemy z wodą tu mogą być poważne i te problemy będą się roznosić na cały ten obszar. Problemem jest tutaj wypływ rzeki Redy, ponieważ w tym miejscu są łachy piaszczyste, one są w rejonie Natura 2000 Ptasiej i nie można ich usunąć, wyczyścić, bo Natura 2000, a jak te łachy tutaj sobie leżą, to woda z Redy ma utrudniony wypływ i jest utrudnione odwodnienie całego terenu. Więc nie wiem, być może jest sensowne połączyć te inwestycje z odwodnieniem i z uporządkowaniem trochę bardziej tej sytuacji wodnej tutaj. Dziękuję.
A wójcie pan pokaże ten kanał, ta droga rowerowa, gdzie ona tam koło nas przechodzi, ona nie, pani nie odjeżdża, nie odjeżdża.
Ale co, planowana droga rowerowa?
Ta droga rowerowa, gdzie tam koło... Nie, ach to jest tu.
To jest tutaj, bo tu mamy składowisko popiołów.
Aha, ale a ona tu do Kazimierza biegnie przecież tak.
To jest trasa, nie ścieżka.
Tutaj, to chodzi o...
Po co się pytasz, jak nie jeździsz rowerem?
Okej, bo ja myślałem, że to ta czerwona ta gdzieś koło nas biegnie.
Adaś, przecież ty rowerem nie jeździsz, po co się pytasz?
Ja mam jeszcze pytanie, mogę do Państwa? Bo ja mam pytanie, bo Państwo przykładowo jakby tutaj przedstawiliście tą koncepcję i tutaj chciałbym jakby do przedmówców podnieść jeszcze raz tą kwestię dotyczącą Natężenia tego ruchu w momencie, kiedy Dolina Logistyczna się rozbuduje, który będzie jakby komasował się z tym ruchem turystycznym, ale przede wszystkim czy Państwo wzięliście też pod uwagę, że estakada w momencie, kiedy ta droga powstanie, zostanie po prostu jakby z tego ruchu ciężkiego wyłączona. I w ten czas wiemy, co się dzieje od początku obwodnicy, tutaj od Chylonii, co się będzie działo w kierunku Chwaszczyna tego węzła, tak? No tam jest najgorszy odcinek. I czy Państwo jako Urząd Marszałkowski też bierzecie pod uwagę rozbudowę tego odcinka, ze względu, żeby się nie korkowało, bo tak naprawdę w momencie, kiedy estakada będzie wyłączona, a będzie wyłączona ze względu na stan techniczny i na pewno tam pojazdy ciężarowe już tamtędy nie będą się komunikowały, to to będzie główny tak naprawdę korytarz, który będzie jakby nie tylko pojazdy z portu, ale również z Doliny Logistycznej, tak, która jest planowana dla rozbudowy, tak, no bo po to port zarezerwował ten teren, żeby w przyszłości po prostu tam tereny po prostu logistyczne wprowadzać i place dla pojazdów ciężarowych, które również będą skomunikowane z tymi pojazdami, które jadą tutaj z tego nie tylko gminy Kosakowo, ale również z całego obszaru turystycznego, tak? Czyli mówimy tu Władysławowo, Półwysep, po prostu i teraz to najwęższe gardło będzie tak naprawdę na tym odcinku Chylonia i węzeł do drogi tej, która do węzła Chwaszczyno. Czy Państwo też przy tej koncepcji bierzecie jakby pod uwagę, żeby rozbudować ten odcinek?
Już odpowiadając, to opracowanie, to o czym Pan mówi, jest poza obszarem tego, co Państwo robią. To jest pierwsza sprawa. Bo Państwo robią drogę nie czerwoną, tylko Państwo robią drogę Via Maris od węzła Gdynia Północ w kierunku północnym.
Tak jest.
Odcinek, o którym Pan mówi, jest elementem drogi czerwonej. Tak jak tu jest zaznaczona, całe to skrzyżowanie ulica dzisiejszej S7, bo ten odcinek wraz z dzisiejszej obwodnicy zachodniej, od węzła Wielki Kack, to jest droga ekspresowa S7.
Proszę go wskazać.
Tu jest obecnie projektowane, tak jak jest to czerwone pokazane.
Tak, ale mówimy o tym odcinku. Bo to będzie
Nie o tym odcinku. To jest generalna droga ekspresowa.
generalna, ale czy Państwo jako Urząd Marszałkowski też rozmawiacie, żeby ewentualnie tam poszerzyć?
Ale dlaczego uważa Pan, że ten odcinek trzeba poszerzać?
Dlatego uważamy, że po prostu jak nie będzie estakady, a czy Państwo robiliście jakieś badania, bo powiem szczerze, jak...
Nie ma takiej potrzeby. Ale są robione cały czas analizy ruchu, nie ma takiej potrzeby. Tutaj takiej potrzeby, żeby tutaj poszerzać cokolwiek. Na razie takich potrzeb nie ma, bo też część ruchu stąd, który tutaj dzisiaj jest, już jest ściąga, około 10-15% ruchu już zostało z tego układu ściągnięte na trasę kaszubską. Nie ma takiej potrzeby. Tu na pewno nie będzie takie skrzyżowanie, jak jest dzisiaj, tylko tu będzie bezkolizyjne połączenie S7 z tym układem. To jest rozwiązanie, które...
No tak, ale wie pan, przepraszam, bo tak to jest luźna rozmowa, tylko jak patrzymy po prostu na życie, jak teraz są przykładowo godziny szczytu, czy port przykładowo jak ma swoje przeładunki, a ilość tych przeładunków będzie zwiększała się, bo powstanie port zewnętrzny, do tego ta dolina logistyczna, może Państwo włączycie po prostu jakby ten obszar, bo w ten czas można na tym to...
Poczekaj, pytanie, pani z portu.
Jak się przewiduje zwiększenie po wybudowaniu portu głębokowodnego?
natężenia, tak,
Bez drogi czerwonej nic nie powstanie.
Dobrze, razy dwa?
ale jak Tak, dokładnie.
Czy żeby to odciążyć, powstaną jakieś linie kolejowe?
Generalna Dyrekcja Port Gdynia jest cały czas w kontakcie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad i przewidujemy, przekazujemy nasze prognozy, które mają, jakie mają być po prostu, w jaki sposób mają być obciążone te drogi.
Czyli ile?
Wie pan co, to
względem dzisiaj.
No nie, no,
dzisiaj, no.
Znaczy nie, ale szanowni Państwo, bo Państwo tak troszeczkę może trochę inaczej muszą popatrzeć na cały ten obszar.
No my patrzymy na cały.
No tak, ale trochę wychodzimy w ogóle poza zakres tego i byśmy się może do tego odpowiednio przygotowali, gdybyśmy wiedzieli, że Państwo będą pytać o wszystko, co dotyczy portu w Gdańsku, w Gdyni i tak dalej.
Nie, nie, nam chodzi o dolinę logistyczną.
Ale proszę poczekać. Chcę powiedzieć tyle, że to nie może być tak, że Państwo, że port w Gdyni będzie obsługiwany tylko systemem transportu drogowego. Większość ładunków, zgodnie z unijnymi wytycznymi, większość ładunków na odległości większej niż 300 km ma być do roku 2030, bodajże 50% ładunków z portów, ma przechodzić na transport kolejowy. Po to jest rozbudowywana droga, linia kolejowa 201. Po to tam ma być budowany dodatkowy tor na odcinku Osowa. Po to dzisiaj na terenie portu w Gdyni został przebudowany cały układ kolejowy, masa torów, proszę to, jak Państwo widzą, pewnie jak przyjeżdżają, żeby generalnie tą większość ładunków przewozić, wywozić z portu pociągami, a nie samochodami. Bo to nie da się tym układem drogowym, jakbyśmy mieli zamknąć linię kolejową i wszystko wywozić drogami, to ten układ oczywiście będzie niedrożny, ale to trzeba całościowo analizować.
Tak, i właśnie o to stąd pytanie.
I zgodnie z tymi wytycznymi, ale chodzi o to, że konkretne wartości Państwo by chcieli.
No tak, nie, chodzi tylko o
Sekundkę, ja musiał jedną rzecz ważną wyjaśnić. Jakby Pani mogła cofnąć na tamtą linię. Bo to jest, proszę zauważyć, ja o tym informowałem już pół roku temu. W zeszłym roku Generalna Dyrekcja podjęła jakby bardzo ważną decyzję odnośnie zmiany klasyfikacji dróg ekspresowych na terenie województwa pomorskiego. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że chyba wszyscy Państwo wiedzą, że obecna obwodnica Trójmiasta to jest jeszcze cały czas jako S6. Planowane było wcześniej, że po oddaniu trasy kaszubskiej S6 pójdzie od strony, powiedzmy, miasta Gdańsk do węzła na Dąbrowie, czyli do węzła Wielki Kack i dalej w kierunku na Szemud i w kierunku na Wejherowo. Zostało to przeklasyfikowane. S6 będzie przebiegać zgodnie z Z nową obwodnicą metropolitalną, a obecna obwodnica Trójmiasta zostanie przeklasyfikowana jako trasa S7. I to, co jest ważne, bo według pierwotnych założeń od węzła w Kacku cała obwodnica Trójmiasta aż do Chylonii miała być zdeklasyfikowana do DK6, czyli do drogi krajowej 6, a wówczas przeszłaby pod zarząd miasta Gdyni. Bo drogi krajowe w miastach na prawach powiatu są obsługiwane przez miasto Gdynia. I wówczas cała ta trasa od węzła w Kacku aż do węzła na Morskiej była obsługiwana przez miasto. A w zeszłym roku Generalna Dyrekcja podjęła decyzję o zmianie klasyfikacji i cała obecna obwodnica Trójmiasta już jest S7. Czyli S7 zaczyna się tak naprawdę docelowo od portu w Gdyni przez planowaną drogę czerwoną, tak naprawdę przez Warszawę aż do Krakowa. To jest cała trasa S7 i to jest bardzo ważna zmiana i to, co tutaj pan radny się zapytał odnośnie tego fragmentu rozbudowy między ulicą Morską, a powiedz sobie węzłem Kwiatkowskiego, Chwarzno i dalej do węzła w Kacku, to całe szczęście, że to pozostanie pod zarządem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Rozbudowy, no.
Ta instytucja naprawdę robi cyklicznie masę różnego rodzaju opracowań, badań, analiz odnośnie natężenia ruchu. Te wszystkie inwestycje, które są realizowane, czyli droga Kaszubska, obwodnica metropolitalna, czy teraz planowana droga czerwona, są duże inwestycje. Jeżeli kiedyś dojdzie do sytuacji takiej, że ten odcinek, o którym pan radny powiedział, że powinien być rozbudowany, nie wiem, do więcej pasów, czy jakkolwiek, to myślę, że Generalna Dyrekcja taką decyzję podejmie. Natomiast z naszego punktu widzenia myślę, że ważne jest to, że zarządcą tego odcinka będzie Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a nie zostanie to zdeklasowane do miasta na prawach powiatu, czy do miasta Gdyni.
Mi tylko...
Czy ta droga będzie na słupach czy w tunelu?
Nie, no ale mówimy o drodze czerwonej?
Tak. Na końcu
Mówimy o S7.
Chyba to jest jeszcze za szybko, żeby takie szczegóły.
Nie, no będzie musiała przejść częściowo jest taka, bo
Tylko chodzi o coś jeszcze.
Tak.
tam są kolizje z linią kolejową, z liniami kolejowymi.
No tak, a teraz jeszcze właśnie pytanie, bo jak jesteśmy przy tej dolinie logistycznej, czy równolegle z tą drogą po prostu Państwo, którą planujecie, będzie układ torowy, bo modernizacja układu torowego zatrzymała się na ulicy Puckiej, no kawałek za.
Tylko... Dokładnie.
I teraz
Powinna tam powstać bocznica doliny.
jeśli idziemy po prostu, przepraszam, że tak powiem, pana tokiem rozumowania, to tutaj powinny być zaplanowane po prostu już w tym waszej koncepcji rozwiązanie układów po prostu tych torowych, czego nie ma. Czyli tak, no nie, to nie mówimy
Ale tam idzie linia kolejowa
Ale to jest wewnętrzna bocznica, tak?
o tej linii, nie mówimy o tych liniach. To jest wewnętrzna do nalewaków po prostu Perlo, to jest odrębny temat. Jeśli mówimy o tej nitce, którą tutaj jedną Państwo pokazaliście.
Ale kolej metropolitalna też jest.
I teraz jeśli mówimy o obsłudze tej doliny logistycznej, to gdyby miał funkcjonować ten transport kolejowy, to również tu równolegle po prostu powinno być to uwzględnione, czego nie widzę. I dlatego po prostu moja uwaga była podyktowana tym, że komunikując ten cały obszar po prostu, który jest przewidziany na obsługę portu, będzie z ruchem turystycznym i z gminą Kosakową pewne jakby no, utrudnienia tworzył, tak? I to tylko jakbyśmy chcieli po prostu jeszcze dyskusję.
No to jest oczywiście pytanie bardziej nie do nas, bo państwo mają, nie do wykonawcy, bo ten Via Maris, tylko do portu, jak dolina logistyczna, czy tereny doliny logistycznej w ramach powstającej koncepcji zagospodarowania będą obsługiwane, czy tam, nie wiem, pani Kasiu, może pani coś może powiedzieć?
Bo to powinno być.
Znaczy planowane jest.
Ja może powiem.
Szkoda, że pani za stołem prezydialnym nie jest, to byłoby łatwiej, bo pani jest jedną z osób, która po prostu...
Nie, bo właśnie ja chciałam podkreślić, że ja tutaj też jestem jednym krokiem przyszłym mieszkańcem gminy Kosakowo, więc ja tutaj przyszłam słuchać, a nie mówić. <laughs> Także chciałam też uspokoić, że ja również mam różne rozterki i tak się złożyło, że pracuję w porcie
W zarządzie.
W zarządzie portu Gdynia i no zapewniam, że staramy się, będą na pewno konsultacje również społeczne i będziemy na pewno o tym rozmawiać. Wiem, że jeżeli chodzi o drogę czerwoną, to również są planowane konsultacje i będzie też można się wypowiadać. No jest to bardzo mocno zurbanizowany teren, więc będzie bardzo ciężko znaleźć najlepsze rozwiązanie, ale są w tej chwili w Generalnej Dyrekcji trwają prace projektowe, żeby właśnie jednak powstała ta droga.
Panie
A jeżeli chodzi o linie kolejowe, to no jesteśmy w trakcie prac, także
gdzie te 500 milionów, co obiecali na sesji?
Nagrane jest.
trudno tutaj powiedzieć.
No.
Tam powinno być po prostu wyznaczone miejsce na bocznicę Doliny Logistycznej i tyle. No tak by było chyba najprościej.
To wszystko zależy od tego, co tam miałoby powstać.
Panie wójcie, Do pana jedno pytanie jeszcze teraz. Jeśli państwo przygotowaliście koncepcję, jeśli państwo przygotowaliście
Od tego jest miejscowy plan.
Ale do GPE to tam jest krótki odcinek.
koncepcję tego układu, to w momencie, kiedy nasze studium, które w tej chwili jest na etapie jakby no, poprawek pewnych, będzie uwzględniało przebieg po prostu po tej koncepcji tej niebieskiej jakby odcinku, tak, który państwo, ten niebieski odcinek, który tutaj przedstawiam, tak, po granicy gminy Kosakowo z Rumią, to czy w ten czas pan, panie wójcie, przystąpi do dalszego kroku, żeby opracować plany miejscowe, które tak naprawdę stworzą możliwość, bo co innego jest prawo pierwokupu, a co innego jest prawo miejscowe, które tak naprawdę uwzględniając już przebieg tej drogi będzie stwarzało takie możliwości, bo z tego co się orientuję, to w momencie, kiedy port nie skorzysta z prawa pierwokupu tych nieruchomości, a takie sytuacje mogą mieć miejsce, myślę, że pani chyba nie zaprzeczy, bo port nie ma tych środków na to, żeby tą dolinę
Bo to komunikacyjne.
Ale ma 500 milionów.
logistyczną, że tą dolinę logistyczną całą udźwignie, na pewno potrzebuje tam ileś terenów na swoje potrzeby zarezerwowane.
Obiecali.
Czy w ten czas pan stworzy takie warunki, żeby jakby iść krok dalej i żeby po prostu mieszkańcy fizycznie mogli po prostu, czy inni inwestorzy mogli realizować i nawiązują się do tej koncepcji, bo to jest też pytanie.
To jest nagrane.
Ale do planu miejscowego już parę lat temu przystąpiono i to leży.
Ja może
Nie trzeba przystępować.
No tak, ale będziemy mieli nowe studium, czyli tak naprawdę przystąpienie, mówimy teraz o koncepcji już jakby poprawniejszej bardziej, tak, bo państwo już opracowaliście jakiś przebieg i my już na tym się możemy wzorować, to jest jakiś pewien kręgosłup.
Dobrze, szanowni Państwo, plan miejscowy już się toczy od kilku lat.
No właśnie.
Myśmy go uzależniali głównie od wariantu przebiegu, że tak powiem, tej i drogi czerwonej i trasy Via Maris.
Od przebiegu.
Jeżeli w tej chwili, studium to jest jedno, ale jeżeli w tej chwili ta trasa zostanie w jakiś sposób określona, że na przykład ten wariant niebieski jest preferowany, to w ślad za tym oczywiście my dostosujemy jakby plan miejscowy, ten plan miejscowy pewnie pójdzie do uchwalenia. Tak?
Czyli mniej więcej kiedy pan planuje, bo tutaj państwo prowadzicie pracę realnie, bo czy to jest spotkanie przedwyborcze, przepraszam, że tutaj tworzymy jakąś koncepcję, czy realnie wyznaczamy po prostu przebieg drogi i mówimy, robimy rozwój?
A czy ja jestem politykiem?
No nie, no dlatego pytam polityka.
Nie, nie.
Ale ten co mówi.
Ja tylko słowo zabiorę, bo muszę już wyjechać.
Dobrze, to jak się zapytam.
Proszę pana, panie wójcie, ja rozumiem, jako przyszły mieszkaniec gminy Kosakowo, że pana główne działanie jest w interesie gminy. I tak powinno być. A co będzie dalej za granicą, niech się nie martwią.
Wie pan co?
Dojeżdżamy do gminy Kosakowo i mamy świetny układ komunikacyjny. I za to chcę panu podziękować.
Dziękuję.
Ja natomiast będę chciał od któregoś państwa, co ma działkę sprzedać, to kupić.
O!
I wtedy będę wiedział, że mieszkam w gminie, która jest dobrze skomunikowana, a jak ktoś chce jechać na Hel, to proszę bardzo, niech sobie jedzie w kółko. Ja tak to uważam jako egoista lokalny.
To znaczy,
Pan kupi dom.